Proszę, tutaj mamy rynnę pustylo i odnośnie tego, jak wyrabiamy ten pas, dlaczego nie wypuszczamy do rynny. Każdy tam może robić jak chce, wiadomo, jak w matematyce, ile sposobów do rozwiązania. Jeżeli są dobre, to możemy stosować, ale moja e, ta jakby tutaj, co przemawia za tym, że to jest lepsze rozwiązanie z pasem podrynnowym. Po pierwsze, tutaj jest wlot powietrza pomiędzy, więc to powietrze zawsze wchodzi tutaj sobie tędy na szerokość kontrłaty i może sobie pod dach wejść. Dodatkowe dwa i pół centa, po tam po siatce około dwa centy na metr bieżący okapu dostajemy jeszcze wentylacji. I jak coś się dzieje, jakaś dachówka jest zbita czy coś, to widać, bo się robią zimą sopelki. Więc ogólnie rzecz biorąc, to rozwiązanie moim zdaniem jest lepsze. Dużo też producentów dachówek ma to w warunkach ogólnych gwarancji, że w ten sposób właśnie trzeba okap. Jest też prostsze dodatkowo, no nie oszukujmy się, nie trzeba tej papy wywijać. Tutaj stąd jak ją wywijacie, to ten kąt często jak jest dachu mały, to robi się niecka, ta woda tu stoi, mogą się jakieś jaja dziać. Więc zawsze robimy pas podrynnowy, żeby zwiększyć tą wentylację, zwłaszcza przy czarnej dachówce. Czasami robimy z klinem i wywijamy papę do, do rynny, ale to bardzo rzadko, przeważnie jak robimy rynnę ukrytą i nie ma gdzie tych skroplin tam wyprowadzić, to, to wtedy dajemy tak. Ale w większości robimy to z pasem podrynnowym. Właśnie dlatego, żeby zwiększyć przepływ powietrza pod dachem, bo te czarne dachy z czarnej dachówki, z czarnej blachy się grzeją strasznie, więc nie ma co. A tak jak zrobicie, wywiniecie do rynny, to tutaj to wszystko zatkają, podjadą pod samą rynnę elewacją, ociepleniem i jest to gorsze rozwiązanie. A e, niektórzy mówią, o, dajemy kratkę okapu i kratka okapu załatwia sprawę, wiadomo. My też dajemy kratkę okapu jeszcze do góry, ale im tutaj więcej powietrza wleci, tym większe ciśnienie pod dachem się wytworzy i tą ciepłą temperaturę, tą, to powietrze takie przegrzane spod dachówki będzie mogło wypchnąć pod tą kalenicą tam do góry. A jak tą szczelinkę tutaj mamy małą i tego powietrza mało wejdzie, to może nie być na tyle siły, żeby po prostu to przegrzane powietrze górą wypchnąć i to powietrze stoi i dach się latem grzeje, przegrzewa do środka, więc tak to jest. Jak ty robisz, to jest twoja sprawa, ja robię tak, dlatego że uważam, że to jest lepszy sposób, chociaż nie, nie blokuje się tam. Każdy niech robi tak, jak uważa. Pozdrowionka.